Pada deszcz. Pokażę Wam ten deszcz, bo mi nie wierzycie, że pada. Zobaczcie, jak jest mokro. A zaraz będzie padać, dlatego obczajcie te kolory, jakie one są wspaniałe. To jest coś fenomenalnego. Okulary właśnie się nie przydadzą. Była taka fajna pogoda słoneczna. Te chmury tak pracowały na niebie, robiły światła na niebie. Zobaczycie, mam nadzieję, na kilku przebitkach. Pewnie oglądaliście już shorta, mój poradnik, jak zaoszczędzić pieniądze na fotografii. Dzisiaj będzie ciąg dalszy. Ciąg dalszy, mój bardzo ważny trik, na czym można zaoszczędzić na fotografii i zrobić to na tyle z głową. Widzę kwiatki żółte. Mam nadzieję, że uda mi się to nagrać jeszcze. Zobaczcie te kolory, jakie one są fenomenalne. Zaraz będzie padać. To jest taka fajna pogoda. Przed chwilą było słońce, teraz będzie padać. Ja nie mam kaptura. Fenomenalna sprawa. Do tego tak, słuchajcie, chyba już zaczyna padać. No to się udało. Widzieliście już ten filmik, krótki filmik o tym, na czym można zaoszczędzić na fotografii. Dzisiaj będzie część druga tego, na czym można zaoszczędzić na fotografii. Pewnie wszędzie dookoła widzicie reklamy, które tak naprawdę generują wasze potrzeby. Wasze potrzeby są tutaj w was, a te reklamy stymulują was do tego, abyście pomyśleli, tak, ta potrzeba jest faktycznie moją potrzebą. Wow, ale ciemno się robi, fenomenalnie, super, będzie łatwiej mi nagrywać film. Spotkaliście się niejednokrotnie z reklamami różnych zastosowań dla fotografów, między innymi też chodzi o plecaki. Plecak fotograficzny. Chciałbym Wam przedstawić plecak fotograficzny, z którym pracowałem przeszło 1,5 roku. Tak, pracowałem jako fotograf. Robiłem zdjęcia jako fotograf i zdał egzamin w 110, w 150%. To fenomenalny plecak i nie jest to ten plecak, o którym myślicie. Mówię o plecaku, który był ze mną wcześniej, zanim wystartowałem z YouTube, lub raczej wystartowałem nieśmiało z YouTube. Moja praca nadal, czy też moje hobby, to co robię, robota, nie wiem jak to nazwać, to co robię, kręciło się wokół fotografii. YouTube był dodatkiem, tak naprawdę kręcenie filmów mnie nie kręciło, ale zmieniło się. Przez ostatni rok to się wszystko zmieniło, powywracały się moje hierarchie, to co chcę robić, to czego nie chcę robić. No i tak oto przez rok czasu nie używałem tego plecaka. O, pada deszcz. Petardy. Ale już chyba to okienko pogodowe chyba jednak nie. Chyba tutaj do mnie nie przyjdzie.
Pada deszcz i bardzo dobrze, bo sam z siebie przyszedł jeden z plusów, o którym w sumie może i bym zapomniał, gdyby nie ten zbieg okoliczności. To jest duża, wielka odporność przed warunkami atmosferycznymi. Powiem wam tak, ten plecak mi nigdy nie zamógł, a taki konkurencyjny, jakby to powiedzieć, konkurencyjnej firmy, której noszę, w sumie z potrzeby, no to nie było tak lekko, moi drodzy, nie było tak lekko i tamten mi przemógł, a ten nigdy. Pod wieloma względami jest o wiele lepiej przemyślany, zaprojektowany niż zielony plecak. I gdybym był nastawiony tylko i wyłącznie na fotografię, na lekką, szybką run and gun fotografię, no to czarny plecak byłby cały czas ze mną. I ten plecak do tego względu był idealny. Idealny był do tego, aby nosić ze sobą dwa body, aby nosić ze sobą dwa bezlusterkowce, jeden z podpiętym szerokokątnym obiektywem, a drugi z kolei z dużą armatą Sigmą 100-400. Masę przegródek w środku i na zewnątrz. Coś, co nie posiada zielony plecak. Wyobraźcie sobie, zielony plecak nie posiada wewnętrznych przegródek. A nie, zapomniałem wymienić, ma dwie przegródki. A ten raz, dwa, trzy, cztery. Cztery na zewnątrz. To, co najważniejsze w tym plecaku, to dostęp. Jak tylko chcecie, tak możecie się dostać do tego plecaka. A dla mnie było ważne, aby nie dostawać się od pleców. Żeby plecy były chronione przed wiatrem, tak jak teraz, przed deszczem. Zależało mi, aby wszystko można było zrobić z poziomu plecaka. Czy zakładając go sobie, o właśnie tak, i psując wam w tym momencie, moi drodzy, odbiór lekki. Ten plecak załadowany jednym kompletem, czyli aparat bezlusterkowy z przypiętym obiektywem, nawet z Sigmą 100-400, waży cały ten z zapasowymi akumulatorkami. Oto, słuchajcie, to zapakowane z zapasowymi akumulatorkami, z aparatem i z jednym obiektywem waży mniej niż ten duży zielony plecak pusty. Zapakowany waży mniej niż pusty. Chyba jego nazwa, oprócz tego, że jest pro, ale to jest ProLight, czyli bardzo leciutki plecaczek. Możliwość sięgnięcia po sprzęt, tak jak lubię. Czy od góry po armatę, tędy sięgałem po armatę, po Sigmę, o tu. Robiłem tak, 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 wyjmowałem Kurde. Lepiej, żebyście się nie dowiedzieli, na jaką robotę się wybieram. To będzie mokra robota, moi drodzy. Ale o tym będzie kolejny film. Od góry wyjmowałem aparat z przypiętą Sigmą. Od razu, momentalnie. Widziałem jakąś sarnę. Pyk, wyjmuję. Chciałem dostać się do drugiego aparatu. Tu, z boku. Pyk, pyk. O, tu jeszcze jest jakiś aparat. Erka zapakowana. Erka zapakowana. I słuchajcie, najlepsze, co teraz wam powiem. Słońce wyszło. I najlepsze, co teraz wam powiem o tym, to ten właśnie, schnij maleńki, schnij z zewnątrz. Schnij z zewnątrz, bo w środku jesteś suchutki, ale na zewnątrz jesteś mokry. Zielony plecak nie tylko jest mokry z zewnątrz, ale zielony plecak jest też mokry od środka. Tylko że no zdarzyło mi się to raz, kiedy zamógł mi zielony plecak i było to po 8-godzinnym dosyć srogim deszczu. Może nie srogim, takim, że się dało chodzić w kapturze. Więc chyba aż tak źle nie było. Ja w środku byłem suchy, używając swojej odzieży, a mój sprzęt fotograficzny pomalutku nabierał wody. Nie wiedziałem, że to nie, no ale tak się zdarzyło. Ja chyba zrobię zdjęcie jedno, bo mamy słońce, granatowe chmury, ładne pole, żółte. Nie myśl, nie myśl. Rób, rób to, kolego. Zobaczcie, jakie to jest prościutkie i szybciutkie. Uwielbiam. Uwielbiam używać tego plecaka właśnie do takich celów. Do fotograficznych celów. Kurczę, no nie zachodź, jak wyjąłem aparat. Wow, poznikały kropelki. Ja chciałem zrobić zdjęcia mokrych iglaków, jakkolwiek by to nie zabrzmiało. A teraz powiem wam, za co pokochałem, za co absolutnie pokochałem ten plecak. I nie wiem, założę się, że nie ma drugiego takiego rozwiązania na rynku, na świecie. Nikt na to nie wpadł. Wpadło na to tylko Manfrotto z serią tych plecaczków ProLightów. To jest coś fenomenalnego. A mianowicie Kojarzycie ten stojak? Kojarzycie ten stojak? Recenzja tego stojaka była tutaj, takie pierwsze, można powiedzieć, wrażenia odnośnie tego stojaka. Ten stojak jest ze mną już 2 lata. 2 lata jest ze mną ten stojak. I wiecie, że nie noszę głowicy. I nie nosiłem głowicy, bo ten stojak kupiłem po to, żeby mieć super wszystko lekko. Wszystko ładnie. Reszta się wysuszy. Na miejscu pasażera położę, włączę klimatyzację i się wysuszy to. Nie uwierzycie w to, ale patrzcie. I to się nie ma prawa wygibać. To ja nie wiem, możecie robić skoki spadochronowe i to wam nie wypadnie, ale jeśli się boicie, że to wam jednak wypadnie, to tu w tej kieszonce, która mi coś tam przypomina, ale nie mogę głośno mówić co, bo to jest bardzo zbereźna myśl. To tu jak sobie rozchylić, jak sobie zajrzycie, kuźwa, czy jestem doktorem, żeby zaglądać w takie miejsca? No ale dobra, jak sobie zaglądniecie tu i rozchylicie i pogrzebiecie i wyjmiecie, to tutaj są takie o dodatkowe paski z sprzączka i możecie sobie tą nogę jedną zablokować. Ale to jest niepotrzebne, bo ja to przetestowałem. To jest przetestowane, wy tego nie musicie robić. Nie zrypał mi się, nie odpadł mi się nigdy. To jak to działa, to jak to jest zrobione, to jest coś, czego brakuje mi. To jest coś, czego brakuje mi w zielonym plecaku. Ale powiecie, no dobra, ale twój zielony plecak ma z tyłu też takie mocowanie. No właśnie, no właśnie. I tu jest pies pogrzebany. Myślałem, że to będzie coś fajnego, bo tam mogę sobie z tyłu przyczepić też dwa stojaki fotograficzne. Tu tylko jeden. Czy jest ktoś z was, kto chodzi z dwoma statywami? No nie, ja chodzę z dwoma statywami tylko dlatego, bo filmuję i kręcę filmy dla was. Gdyby nie to, to bym chodził tylko o tak o i tyle. I to jest maks. Nic więcej bym nie potrzebował do szczęścia. No i pomyślałem sobie, że to mi styknie. Dlatego też, słuchajcie, dlatego też musiałem zrezygnować z najlepszego plecaka na świecie, jakim jest czarny dakine, na rzecz zielonego plecaka, bo czarny dakine ma mocowanie tu z tyłu na takie paski 2, 3, 4, na 4 paski. 4 paski trzymają statyw.
A ja potrzebowałem mieć dwa statywy, ale to jest też problem taki, że oba plecaki, i zielony, i dakine, jak się odwróci do góry nogami, to dopiero się ma dostęp. Tu się ma dostęp w tamtych plecakach. Więc cały ten statyw, nawet jak nie chcecie używać statywu, bo nie zawsze chcecie używać statywu, to ten statyw ląduje na ziemi, szura, rysuje się. To jest coś niefajnego, niefajnego. A tu słuchajcie, w takiej konfiguracji jak ta, w takiej konfiguracji dopiero ten zestaw, jeden aparat, dodatkowy akumulator i stojak fotograficzny ważą tyle, co zielony plecak. Pusty zielony plecak. Drugi aparat z podpiętym obiektywem i dodatkowe dwa obiektywy. To jest pojemność taka, którą przetestowałem. Jeśli nie macie armaty, to tutaj wejdzie dwa body z podpiętymi obiektywami i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i sześć obiektywów. Więc spokojnie, spokojnie to wystarczy. Spokojnie to wystarczy do fotografowania, ale nie na takie, wiecie, fotograficzne tripy. Do tego dostęp do sprzętu jest taki, jaki sobie wymarzycie. Pokażę Wam, bo nie tylko tu z boku, typu o, sięgam, rozglądam się, że niby szukam kadru i myk, wyjmuję. Świetna sprawa, świetna sprawa. Do tego pas biodrowy chowany, co nie zawsze wszyscy używają. Jak jestem na lekko, to po co mi uszy? Więc chowam je. Jest tu skrytka na uszy, ale jest też skrytka. Moi drodzy, to jest po prostu coś, co was zdziwi. Czekajcie chwilę. Hokus pokus, patrzcie. Czy wy widzicie, że mam tylko jedną szelkę, że ten plecak sobie jest na jednej szelce i zobaczcie, co tu się wyprawia. Jak to jest szybkie i fajne, bez zdejmowania plecaka. Bez zdejmowania plecaka skręcę sobie nim wokół swojego ciała. Nie wiem, to się nazywa slider czy coś. I jest, kurczę, fenomenalnie.
Jest fenomenalnie. Do tego jest fenomenalnie. Chyba nawet wygodniej mi niż z tym plecakiem całym. Chyba tak, tylko bym musiał sobie jeszcze tutaj wyregulować ten pas, szelkę, że bardziej mnie tutaj o przypinała. No, jest super, jest super. I one są wyprofilowane tak uniwersalnie. Nie mam pytań co do tego. Nie mam pytań. Taki rozciągliwy. No takie gacie, kuźwa. Mi się kojarzy z damskimi gaciami. Będziecie się śmiać, że kuźwa, no my takich gaciów nie nosimy. My nosimy koronki. No. Nie wiem, nie znam się. Jestem tylko prostym fotografem. Teraz zabiorę was do wnętrza tego plecaka. A teraz pewnie się mnie możecie zapytać, gdzie kupić taki plecak. Nie, on już jest niedostępny w sklepach. Takiego plecaka już nie kupicie. Ja kupiłem go jako ostatni magazynowy leżaczek, tak zwany. I cieszył mnie niezmiernie. Jak zajmowałem się tylko i wyłącznie fotografią, to cieszył mnie niezmiernie. Był moim kompanem do fotograficznych przygód. Przecież zabrałem go w góry. Zobaczcie ten film. Zabrałem go w góry. Zimą. Dał radę. Dał radę. Ale tak jak mówiłem, nie używałem go od roku. Niestety od roku go nie używałem, gdyż nieważne gdzie idę, nieważne co robię, zawsze z tyłu głowy mam myśl, że coś nagram, może coś nagram, może coś będzie ciekawego, może coś podzielę się z wami, nagram i tak dalej. Będzie fajnie, no kurczę. No i do tego celu potrzebowałem czegoś za dużego. Czegoś za dużego. Zobaczę, czy to mi przemokło. Chyba nie.
Czegoś za dużego, gdyż noszę za dużo filtrów, za dużo akumulatorów, dyski twarde, kable, monitory, mikrofony, przeróżnej maści sprzęt fotograficzny, blendy, żeby się jakoś gdzieś tam doświetlić, dodatkowe głowice. Wszystko. Wszystko za dużo. Wszystko za dużo i to mnie boli. To mnie boli, że mam za duży plecak, bo to jest też wada, o której opowiem Wam kiedyś przy okazji omawiania tego plecaka, bo po roku czasu ten plecak zasługuje już na swoją recenzję. Tak jak ten plecak zasługiwał na swoją recenzję, bo od tego plecaka zaczęła się moja przygoda z YouTube'em. Chciałem się podzielić zakupem na cyfrowe.pl tym plecakiem, bo to kupiłem na cyfrowych.pl ten plecaczek i jak go kupiłem, to nie dowierzałem. Nie wierzyłem, czy on się sprawdzi, czy nie. Jak wypadnie w praktyce. To było takie review wtedy, takie szybciutkie unboxing, nawet nie. Pierwszy rzut okiem, moje obawy odnośnie tego, jak ten plecak będzie wyglądać. I on zdał egzamin. Okazał się perfekcyjny. Zdał egzamin nawet nie celująco. Zdał o wiele, o wiele, o wiele nad to, co oczekiwałem. Ale niestety nie używałem go przez rok i raczej to się nie zmieni. A jak się zmieni, a jak będę potrzebować czegoś lekkiego, no to ja mam ten swój zielony plecak. Jak potrzebuję czegoś lekkiego, a już tak mi się zdarzyło, że po prostu sobie spacerowałem po mieście na lekko, pokażę Wam, co robię. Jak potrzebuję czegoś naprawdę lekkiego, to wyjmuję sobie ten wkład, o cały, wyjmuję sobie cały ten wielki wkład i chodzę tylko z tym. Montuję go sobie tu na samej dole, a tu mam ciuchy, wodę i tak dalej. Więc ten plecak starcza mi na to, co robię.
Jest duży. On pusty waży 2,5 kg. Pusty plecak waży 2,5 kg. To jest dużo. To jest dużo, bo ten waży chyba kilogram. Kilogram z hakiem, może kilo 300. Coś takiego. Tak mi się coś w głowie świeci, że on chyba kilo 300 waży. Więc naprawdę niewiele. Więc naprawdę niewiele. Ten jest kloc konkretny. A tego nie używam. Ten jest rewelacyjny. Ten jest rewelacyjny i nie do kupienia. A ja sobie pomyślałem, że okej, lubię plecaki, lubię trzymać plecaki i trzymałem go, ale jeśli komuś się on może przydać, to ja chętnie się pożegnam. A jeśli ktoś by był zainteresowany takim plecakiem, to ja mogę go oddać w sumie. To ja w sumie go mogę oddać, zamienić. Ja bym się zamienił o kilka wizyt u rehabilitanta, bo mi się by przydała rehabilitacja na rękę. Zawsze to o 3 wizyty więcej by było. Więc jeśli ktoś by chciał, to niech się skontaktuje. E-mail jest na stronie informacja, czy też kontakt, czy o mnie, czy informacje o kanale. Nie wiem, jak to się nazywa, ale tam jest kontakt. Jeśli faktycznie ktoś jest zainteresowany tym plecaczkiem, a ja potrzebuję rehabilitacji, to możemy się wymienić. Nie ma sprawy, możemy zrobić wymianę. A jeśli nie, to nie. A jeśli nie, to nie. Więc tutaj nie patrzcie. Nie patrzcie na to, ale ja sobie pomyślałem, że komuś może się przydać, jak ja już nie noszę. I raczej nie będę nosić. A może zacznę go używać.